Tak przykrej wiadomości przewodnicząca Rady Osiedla Sobieskiego dotąd mieszkańcom nie przekazywała. Ze względu na okoliczności należało się jednak tego spodziewać.
Sytuacja epidemiologiczna w kraju, i nie tylko, bo i na świecie, wymusza na nas odpowiednie zachowania. Musimy podejmować działania z wielką odpowiedzialnością. Dlatego też z przykrością informujemy, że oczywiście spotkania wielkanocnego w tym roku nie będzie. Czy uda nam się je przełożyć na późniejszy termin, też jest to pod znakiem zapytania, jako że wirus szaleje i my nie możemy narażać mieszkańców, jak również siebie i tym samym swoich rodzin.
Przerwanie spółdzielczej tradycji jest tym bardziej przykre, że przygotowania do świątecznego spotkania zdążyły już wejść w decydującą fazę.
Rada Osiedla była absolutnie przygotowana jak zawsze stuprocentowo. Pisma do sponsorów przygotowane, podpisane, zaproszenia oczywiście gotowe jak najbardziej. No ale wstrzymałam te czynności ze względu na właśnie słysząc, jaka sytuacja panuje w kraju i jakie zagrożenia może przynieść wirus.
Co do jednego nikt nie ma wątpliwości. Zdrowie mieszkańców jest najcenniejszym dobrem. Oni sami też w większości zdają się to rozumieć, przynajmniej w zakresie dotyczącym profilaktyki chroniącej ich przed koronawirusem.
Z moich obserwacji wynika to, że rodzice chyba dbają o swoje dzieci, jako że dzieci nie widać tak bawiących, latających po osiedlu samopas. Natomiast ludzie starsi spacerują sobie i widać chodzące osoby. Niemniej w autobusach jest dużo, dużo, dużo ludzi mniej, także wydaje mnie się, że to, co przekazuje telewizja, radio, środki masowego przekazu, to jest brane pod uwagę.
Spółdzielczych spotkań wielkanocnych więc nie będzie, ale samym świętom żaden wirus nie straszny. Dlatego już teraz przewodnicząca oraz członkowie Rady Osiedla Sobieskiego składają mieszkańcom najserdeczniejsze życzenia wesołych, spokojnych, a przede wszystkim spędzonych w zdrowiu świąt.